Inwestor Wojtek.
Trzej królowie, których święto obchodziliśmy szóstego stycznia, w ofierze przynieśli mirrę, złoto i kadzidło. Mirra była wówczas w cenie złota, a tę aromatyczną żywicę z rzadkich drzew palili w swoich pałacach jedynie najzamożniejsi ludzie. Teraz za dziesięć gramów mirry trzeba zapłacić zaledwie cztery złote, tymczasem cena złota jest tysiąc razy wyższa. Oto dlaczego królewski kruszec tak zyskał na wartości, czy i jak w niego inwestować oraz skąd wzięła się ludzka fascynacja złotem, zapytałem Krzysztofa Kolanego, głównego analityka Bankier kropka p l i dziennikarza Pulsu Biznesu. To osoba, którą bez wahania mogę określić mianem goldbaga, czyli osoby będącej zwolennikiem inwestowania w ten, jak czasem mówi z przekąsem, barbarzyński relikt.
O tej fascynacji ludzi chciałem porozmawiać i zapytać, skąd wzięła się twoja fascynacja złotem.
To może jeszcze wracając do tych trzech króli, to też nie jest tak, oczywiście z tego, z tego zestawu jakby teraz najużyteczniejsze i najcenniejsze byłoby złoto, natomiast też pamiętajmy, że ta relatywna siła nabywcza złota obecnie jest dużo mniejsza niż była pięćset, tysiąc czy, czy dwa tysiące lat temu. To już nie są te czasy, że za kilka złotych monet możemy sobie kupić wioskę wraz z zamieszkującymi ją chłopami. A natomiast wracając do tego, skąd ta fascynacja się u ludzi złotem bierze, to to jest taki fenomen, a, który jest trudny do wyjaśnienia i tak naprawdę to chyba już wykraczamy tutaj poza finanse i ekonomię, natomiast mi się wydaje, że a to jest, złoto jest emanacją takiego, takiego ludzkiego pragnienia wieczności, czy też swego rodzaju nieśmiertelności. To dlatego, że złoto jest praktycznie niezniszczalne, nie starzeje się, nie zużywa się, nie niszczy się, a złota moneta zakopana ileś set czy nawet tysięcy lat temu po wydobyciu będzie tak samo praktycznie wyglądać, będzie niemalże też tak samo użyteczna, więc wydaje mi się, że to ma, ma jakąś rolę. No a do tego pamiętajmy, że złoto bardzo ładnie się błyszczy, co przed epoką przemysłową wcale nie było takie, takie łatwe do uzyskania, no i to też budzi w nas jakieś takie pierwotne instynkty zakorzenione w naszym gadzim mózgu.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku cena złota poszła mocno w górę i był to wzrost imponujący, który mógł zrobić wrażenie na tych, którzy inwestują na warszawskiej giełdzie. To perspektywa, powiedzmy, taka krótkoterminowa, ale chciałem zapytać, co w długim terminie decyduje o cenie złota.
To jest niesamowicie intrygujący temat, ponieważ zwykło się uważać, czy bardzo często mówić, że tak naprawdę złoto jest ochroną przed inflacją, że to wysoka inflacja napędza nominalne ceny złota. Natomiast tak naprawdę tak nie jest. To jest właśnie największy paradoks, że w okresach bardzo wysokiej inflacji złoto wcale nie błyszczy, nie błyszczy najmocniej. I też pamiętajmy, że czasy się zmieniają i ta cena złota zależy od dużo większej liczby czynników niż dawniej. Krótko mówiąc, kiedyś złoto było po prostu pieniądzem, więc mówienie o cenie złota to po prostu jakbyśmy mówili o stopie procentowej. Natomiast po tym, jak Stany Zjednoczone zerwały układ z Bretton Woods, zerwały wymienialność dolara na złoto, to tak naprawdę cena złota, czyli ta cena wyrażona w dolarze amerykańskim, to jest tak naprawdę kurs walutowy X A U U S D. A więc jest to relacja podaży i popytu na jednej waluty względem drugiej. I tak naprawdę liczy się nie tylko to, ile tego złota jest na rynku i ile tego dolara jest na rynku, ale też co za tego dolara możemy kupić. I tutaj dobrym wyjaśnieniem wydają mi się badania analityków Światowej Rady Zło-, Rady Złota, która, którzy zbudowali taki model ekonometryczny i okazało się, że udało się wyodrębnić dwa kluczowe czynniki, które łącznie w ponad dziewięćdziesięciu procentach wyjaśniają zmiany cen złota w perspektywie ostatnich no już ponad pięćdziesięciu lat. I tymi czynnikami są po pierwsze wartość nominalna światowego produktu krajowego brutto, czyli nie patrzymy, jak on się zmienia realnie, czyli mamy ile po prostu dóbr na świecie jest produkowanych w ciągu, w ciągu roku, jaka jest nominalna wartość tych dóbr. Więc po pierwsze nominalny P K B, a po drugie wartość rynkowa światowego rynku akcji i obligacji, czyli tak naprawdę rynku kapitałowego. I te dwie zmienne w ponad dziewięćdziesięciu procentach wyjaśniają zmiany cen złota.
Mhm. Nie powiedziałeś nic tutaj o podaży złota. Jak jest z podażą złota w tej chwili i czy ona ma jakiekolwiek znaczenie dla, e, dla ceny?
Słuszna uwaga, ponieważ podaż złota, czy też może wydobycie nowego złota, może w ten sposób powiedzmy, nie ma absolutnie żadnego wpływu na bieżące, ani też na przyszłe ceny złota. A to z bardzo prostego faktu, że złoto wydobyte od początku naszej cywilizacji cały czas jest z nami. Oczywiście wiadomo, część zatonęła na jakichś galeonach, część jest, pozostała w jakichś wciąż jeszcze niesplądrowanych grobowcach, część inwestorzy zakopali w setki lat temu w bankach ziemskich i tam sobie leży, ale generalnie to złoto, które jest wydobyte, wciąż jest w obiegu. A to jest jakieś dwieście tysięcy ton, więc te trzy, trzy i pół tysiąca ton, które są co roku wydobywane, no to jest jakieś jeden przecinek siedem dwa procent ogółu dostępnego złota, więc to, czy te dostawy z, z kopalń będą trochę mniejsze, trochę większe, a nawet gdyby były zerowe, a to nie ma praktycznie żadnego wpływu na cenę złota, ponieważ złoto jest dostępne w potrzebnych ilościach. Pytanie tylko właśnie po jakiej, po jakiej cenie, więc tak naprawdę podaż na złoto, podaż złota, czy też ilość nowego złota trafiającego na rynek nie ma tutaj większego znaczenia. Kluczowy jest tutaj popyt na złoto.
Czyli jeśli usłyszymy, że K G H M albo Greenex Metal znalazły żyłę złota, to wpłynie to raczej na ich kurs, na kurs akcji, a nie na, na cenę złota, tak? Dobrze rozumiem.
Dokładnie tak. Po pierwsze, mamy też taką sytuację na świecie, że ilość odkrywanych złóż złota w ostatnich dekadach tak naprawdę sukcesywnie maleje, mimo wzrostu nakładów na, na, na eksplorację. To bardzo trudno znaleźć nowe, nowe, istotne i opłacalne ekonomicznie pokłady złota, natomiast stare kopalnie się powoli wyczerpują, zwłaszcza w Republice Południowej Afryki, która kiedyś była największym producentem złota, teraz wypadła z czołówki. Ten trend jest dobrze widoczny. W Europie praktycznie złota się już nie wydobywa. Co się dało, to wydobyliśmy. Także, także te, te, to, co się uda uzyskać z podziemi, jest tak naprawdę bez większego znaczenia. Tutaj zawsze sceptyczni inwestorzy pytają o złoto z kosmosu, a co będzie, jak znajdziemy złoto na jakiejś asteroidzie, prawda? No to w tym momencie przy, przy obecnej technologii kosmicznej to ceny takiego złota też byłyby kosmiczne, więc raczej nie stanowi to alternatywę.
Przeczytałem kilka komentarzy dotyczących roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na rynku złota i tam też pojawiły się oczekiwania na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wątkiem czy wątkami, które się tam przewijały, były spodziewana wojna celna, którą ma rozpętać Donald Trump i ma ona dać proinflacyjny impuls. Sytuacja fiskalna amerykańskiego, sytuacja amerykańskiego budżetu też delikatnie mówiąc nie jest, nie jest dobra. Kurs dolara rośnie. Jak te czynniki będą w krótkim terminie wpływać na, na cenę złota?
To jest bardzo trudne pytanie i wystarczy spojrzeć sobie na zeszły rok i gdybyśmy sobie te pytanie nałożyli na to, co się działo rok temu, to otrzymalibyśmy na podstawie pewnie takich klasycznych wzorców kompletne błędne odpowiedzi. No bo zobaczmy, co się stało z dolarem przez poprzednie dwanaście miesięcy. Indeks dolara umocnił się o ponad siedem procent, a cena złota liczona w dolarze poszła w górę o dwadzieścia siedem procent, dwadzieścia punktów procentowych więcej. No teoretycznie, ceteris paribus, mocniejszy dolar powinien zdołować cenę złota, prawda? Przynajmniej tą dolarową. A tak nie dość, że się nie stało, to jeszcze złoto wybiło się z takiego czteroletniego trendu bocznego i poszło mocno w górę.
W mojej ocenie taką, na taką krótkim i średnim terminie, czyli powiedzmy w perspektywie kilku miesięcy czy kwartałów, decydujący wpływ ma jednak, mają jednak stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych i inflacja w Stanach Zjednoczonych. Zobaczmy, że ceny złota zaczęły mocno iść w górę mniej więcej od marca, czyli wtedy, gdy właściwie stało się pewne, że Rezerwa Federalna w pewnym momencie roku zacznie obniżać stopy procentowe. Faktycznie te obniżki zmaterializowały się we wrześniu łącznie sto punktów bazowych, czyli całkiem, całkiem spore poluzowanie, a równocześnie widzimy, że ta inflacja w Stanach nie dość, że nie spada, to wręcz zaczęła przyspieszać w ostatnich miesiącach i to pomimo spadku cen paliw. Więc wydaje się, że inwestorzy w horyzoncie tego, czy też przyszłego roku spodziewają się jednak istotnego spadku realnych stóp procentowych, czyli realnych, czyli to, co nominalnie zostanie po odjęciu, po uwzględnieniu inflacji. I tutaj te stopy w Stanach z wyraźnie realnie dodatnich staną się najprawdopodobniej zerowe, być może nawet ujemne i na tym to złoto popłynęło w tym roku. Natomiast wydaje mi się, że te czynniki są już tak naprawdę zdyskontowane, że, że inwestorzy na całym świecie wiedzą, że będzie Trump, wiedzą mniej więcej, czego się można po nim spodziewać i zakładają, że ta wojna handlowa, że te cła, że to nie będą zaporowe cła typu sześćdziesiąt procent, tylko tam coś tam Trump postraszy i jakoś tam się dogadają. Taki jest obowiązujący w tym momencie konsensus na rynku. No jak będzie, to zobaczymy. A natomiast y, drugą kwestią, druga kwestia, o której wspomniałeś, wydaje mi się istotniejsza, to znaczy ten dług publiczny Stanów Zjednoczonych. A to jest taki słoń w składzie porcelany, o którym wiadomo tak naprawdę od czterech lat, bo od czterech lat ta relacja długu publicznego do P K B w Stanach to jest sto dwadzieścia procent, czyli no to jest dużo za dużo teoretycznie. A natomiast nikt zdaje się tym na, naprawdę nie przejmować, nikt nie bierze pod uwagę tego, że tutaj coś się może wykoleić na tym długu. Oczywiście ja też nie zakładam, że Stany Zjednoczone zbankrutują na długu, bo raczej nie zbankrutują, po prostu drukują dolara, w którym się zadłużają. A natomiast wydaje mi się, że te galopujące przede wszystkim koszty obsługi długu, to już jest ponad bilion dolarów rocznie, to jest więcej niż budżet wojskowy Ameryki, że w pewnym momencie to się już być może wydarzyło, zmusiły rezerwę federalną do obniżenia stóp procentowych nie dlatego, że są tacy zadowoleni z tej inflacji, nie dlatego, że się obawiają o gospodarkę, tylko właśnie dlatego, żeby rząd amerykański no, dać mu trochę oddechu i żeby te koszty obsługi tego długu przestały tak szybko rosnąć, co oczywiście może się odbić nam czkawką w postaci wyższej inflacji, realnie ujemnych stóp procentowych i w dalszej perspektywie być może właśnie słabszym dolarem. Zresztą to jest taki paradoks, że Donald Trump zapowiada silną Amerykę, wielkie cła i tak dalej, I tą politykę dobrze by uzupełniał słabszy dolar, który by promował amerykański eksport i ograniczał import, więc wydaje się, że Donald Trump nie będzie płakał z powodu osłabienia dolara i mi się wydaje, że jednak taka siła dolara, jaka jest obecnie, zwłaszcza w relacji do euro, no wydaje się ciężka do utrzymania na dłuższą metę.
Jakie są prognozy analityków dotyczące ceny złota w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
No tutaj tak naprawdę sytuacja zmieniła się jesienią, bo te prognozy, jak to zwykle w przypadku analityków, oscylowały wokół bieżącego kursu, czyli wokół tych dwóch tysięcy dolarów. Natomiast gdy okazało się, że złoto weszło na dwa tysiące czterysta, dwa tysiące pięćset, dwa tysiące sześćset, a potem praktycznie dotarło do dwa tysiące osiemset, no to na rynku zaczęły się też pojawiać wyższe prognozy i, i, i tak naprawdę najwięksi optymiści już mówią o trzech tysiącach dolarów w tym roku. Natomiast pamiętajmy, że rynek jest już, że tak powiem, mocno rozciągnięty. Ta zwyżka już trochę trwa, wszyscy zdążyli się z nią oswoić, znaczy wszyscy, prawie wszyscy, bo co jest najciekawsze, że tej hossie zeszłorocznej na rynku złota nie towarzyszyły jakieś zwiększone napływy do funduszy typu E T F, które w to złoto inwestują, czyli można powiedzieć, że ten sektor instytucjonalny, który jeżeli ma zainwestować złoto, to tylko raczej przez E T F-a, no nie będą gromadzić w sejfie prezesa e, złotych sztab. E, Nikt nie jest do tego przyzwyczajony i zorganizowany na tyle. E, Więc jakby ten sektor inwestorów instytucjonalnych został trochę na peronie, jakby to powiedzieli forumowicze bankier kropka p l. Jest niewykluczone, że w tym roku będzie wsiadał do tego złotego pociągu, jeśli uda mu się go złapać na, na jakiejś stacji. Więc to jest jakby taka główna nadzieja w tym momencie dla, dla rynku złota, wydaje mi się, w tym roku. Jest to no, trochę taki fenomen, że instytucjonalne pieniądze, instytucjonalnie zarządzane jakby nie załapały się na tą, przynajmniej na ten etap złotej hossy.
Bitcoin nazywany był w pewnym momencie nowym złotem. Jak to oceniasz, jak komentujesz?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem Bitcoin stworzył na swojej bazie nową klasę aktywów i nawet gdy sam Bitcoin odejdzie do przeszłości, a zakładam, że kiedyś tak się stanie, że jednak jeśli chodzi o długowieczność, to nie wytrzyma konkurencji ze złotem. Natomiast pojawiła się pewna nowa klasa aktywów, czyli generalnie kryptowaluty, które stanowią z jednej strony pewną alternatywę dla złota, ale z drugiej strony też pewne uzupełnienie. W obecnych czasach, gdybyśmy mieli zacząć się tym złotem jakoś rozliczać, no to byłby problemem, jak to złoto komuś przekazać, prawda? Jak je podzielić w związku z zapłatą jakiejś, za jakąś drobną kwotę, transakcję na jakąś drobną kwotę. Natomiast no tutaj kryptowaluty być może będą rozwiązaniem tego problemu, być może będą takim cyfrowym złotem kolejnego stulecia, natomiast wciąż, wciąż jest to technologia, która moim zdaniem wymaga dopracowania i przede wszystkim pewnego ustandaryzowania, czy też ustabilizowania kluczowego, takiego najbardziej newralgicznego miejsca, czyli wymiany walut fiducjarnych na, na kryptowaluty. W przypadku złota nie mamy z tym problemu, w przypadku krypto no, te problemy wciąż występują.
Kryptowaluty na pewno są instrumentem dobrym do spekulacji. Czy złoto też jest takim instrumentem, który, e, które, e, któremu można dać cechy spekulacyjne? Czy to jest raczej inwestycja długoterminowa?
To zależy, jakie złoto. Generalnie złoto jako tak, każdy instrument nadaje się tak naprawdę do, każde dobro może inaczej, nadaje się do, do spekulacji, jeżeli mamy dobry wgląd w przyszłość. Natomiast złoto fizyczne, zakup sztabki czy monety bulionowej jako spekulacja się absolutnie nie nadaje ze względu na wysokie koszty transakcyjne. Zapłacimy kilka procent marży na, na, na przy zakupie i potem kilka procent na, na sprzedaży, więc moim zdaniem kompletnie się to nie nadaje do spekulacji, nawet takiej średnioterminowej, że przytrzymamy sobie kilka miesięcy czy, czy nawet kilka lat. Raczej to jest inwestycja długoterminowa i to jest takie gromadzenie majątku. Po prostu zamrożenie tego majątku w czymś, co, co nie powinno tracić na, na skutek inflacji. Natomiast mamy też tak zwane złoto papierowe, czyli wszystkie kontrakty terminowe, opcje, C F D, ale przede wszystkim E T F-y. I tutaj jak najbardziej możemy spekulować tak samo jak na rynku akcji. Osobna jest kwestia tego, jaki odsetek inwestorów tutaj odnosi sukcesy, a jaki ponosi, ponosi straty. No doskonale wiemy, że statystyki na przykład dla spekulacji na rynku giełdowym czy na rynku C F D no wyglądają tutaj niekorzystnie jednak dla spekulujących, to znaczy, że jednak większość ponosi tutaj straty. Jeżeli ktoś chce spekulować złoto, oczywiście nie będę za-, złotem, oczywiście nie będę, nie będę zabraniał, natomiast będę uświadamiał ryzyko i że to jest zupełnie, zupełnie coś innego, zupełnie inna zabawa niż po prostu kupowanie złotych sztabek czy monet na długi i bardzo długi termin.
Czyli podsumowując, jeśli inwestować w złoto, to właśnie przez monety, sztabki, to jest forma najlepsza inwestycyjna złota?
Tak, długoterminowo w horyzoncie, nie wiem, dekad czy nawet pokoleń, bo pamiętajmy, że zawsze możemy, to jest coś, co możemy przekazać potomnym, to tylko i wyłącznie metal w fizycznej postaci, sztabki i monety. Natomiast do spekulacji na, na krótki i średni termin to złoto papierowe, do tego E T F-y służą, czy różne lewarowane wynalazki, jeśli ktoś ma więcej wiedzy i odwagi, to jak najbardziej tak. Natomiast no, nie spekulujemy złotem fizycznym i z drugiej strony odradzałbym też trzymanie długoterminowych, w sensie liczonych w dekadach inwestycji w złoto w, w E T F-ach, no bo tu jednak istnieje jakieś ryzyko trzeciej strony, pojawia się jakieś ryzyko kredytowe i właśnie o to chodzi w inwestowaniu w złoto, aby tego ryzyka uniknąć.
Jaką część portfela warto czy należy trzymać w złocie, jak uważasz?
Uważam, że tutaj to jest kwestia indywidualna i tutaj każdy inwestor sam musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, bo to zależy od bardzo wielu czynników i wydaje mi się, że ilu inwestorów, tyle poprawnych odpowiedzi, bo wszystko zależy od tego, jaki jest nasz cel, po co my kupujemy to złoto, czy jaki jest nasz horyzont inwestycyjny, jaka jest nasza akceptacja dla ryzyka, czyli na ile jesteśmy, jak głębokie straty jesteśmy gotowi przyjąć bez obciążania naszej psychiki, bez panikowania. Jaki jest nasz pogląd ogólnie na świat i na przyszłość świata. Więc tutaj, tutaj jest naprawdę każdy sam musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, natomiast gdyby mnie już ktoś bardzo przycisnął do muru i zapytał, no ale dobra, ale chcę mieć ten długoterminowy portfel, dobrze, niech to będzie to złoto fizyczne, ile mam tego złota dać? Więc wydaje mi się, że mniej niż dziesięć procent, no to jest jednak mało, że, że to, to trochę jest mało, niezależnie od tego, jak duży jest ten portfel, to mniej niż dziesięć procent wydaje mi się, że za mało. A natomiast no wszystko powyżej gdzieś dwudziestu do dwudziestu pięciu procent to jest jednak dużo. To jest wtedy postawienie większej, sporej części portfela, może nawet dominującej, na, na jednego konia, który wcale nie może się, nie musi się okazać najlepszy w długim terminie. A pamiętajmy, że historycznie jednak wyższe stopy zwrotu niż złoto oferował przede wszystkim rynek akcji. A jeżeli myślimy o budowie naszego długoterminowego portfela inwestycyjnego, no to tu jednak widziałbym trzon tych wzrostów, tych zwrotów z rynku kapitałowego, a nie, nie ze złota. Złoto tutaj widzę w, w roli zabezpieczenia, takiej polisy ubezpieczeniowej, że gdyby z tym rynkiem kapitałowym stała się jakaś katastrofa, a w przeszłości w historii znamy kilka takich wielkich katastrof, no to wtedy złoto nam po prostu zostanie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.